Cześć, witam Was. Mam na imię Paweł, to jest kanał Zakładamy Ogród. Dzisiaj bez żadnego operatora. Słuchajcie, budleja Dawida po zimie. Mają się tak. Zależy od sztuki. I teraz trzeba by przyciąć to, co sobie nie poradziło. Ta sztuka to jest ta mała, miniaturkowa, biała, która była, może pamiętacie filmik, na którym je pokazywałem. A jeżeli nie, to zamieszczę w komentarzu wszystkie filmiki o budlejach, czyli zarówno sadzenie, jak i pozostałe filmiki. No i ta przezimowała. Te miniaturkowe, zobaczcie jak wyglądają ich kwiatostany zimą. Liście, tak. One nie są zimozielone. Wygląda to słabo, ponieważ tamte cały czas zimą są zielone. Robią się brzydkie w czasie wiosny, kiedy już chcą startować. Więc ta tutaj sobie faktycznie fajnie poradziła i to jest dla mnie już etap generalnie, w którym widać, gdzie przymarzło, gdzie już nic nie będzie. I tu widzimy ten pędzik. Ten pędzik trzeba już sobie odciąć. Nic z niego nie będzie. No i tak każdy krzaczek. Tam, gdzie już nie ma zielonego, słuchajcie, zaraz czerwiec, to się pozbywamy. U mnie no kilka jest takich, ale nie jest ich jakoś strasznie dużo. Te małe miniaturkowe są bardzo mało podatne na mróz. To zobaczycie na tej drugiej. Patrzcie tą drugą. No praktycznie do cięcia. Tutaj nie ma nic z niej. Na szczęście fajnie odbija od dołu, także mogę ją brutalnie, zero-jedynkowo, totalnie przyciąć i nie żałować jej. Z tego względu, że jest wszystko już wyschnięte, albo może się tak wydawało, bo patrzcie, nie wiem, czy to będzie widać, spróbuję uchwycić, tam jest wyschnięty pęd, a ten drugi jeszcze mógłby sobie coś tam dać radę. Będzie widać tą zieleń, zaraz zobaczymy, spróbuję to uchwycić. No, ciężko chwycić, ale było widać lekko zielone. Także tam jeszcze może coś by było, aczkolwiek no to słuchajcie, jeżeli na tym etapie nic nie ma, to wolę, żeby poszło w nowe pędy, niż się męczyło i faktycznie późno się później pojawiły kwiatostany. Tu fajnie, jeszcze wrócę do tej białej poprzedniej, wybija kolejny pędzik. No więc tam też w środku jest kolejny pędzik. Więc fajny krzaczorek się zaczyna robić. Ta jest czerwona. Nie była jakoś imponująca. To są te, które czerwona, żółta, to są te małe, które sadziłem jesienią, czy tam późnym latem, bo to była druga połowa była września. No i co tutaj widzimy? Patrzcie, ten pędzik z jednej strony można powiedzieć, że jest suchy, z drugiej, drugi też, i ten totalnie. Ten tutaj próbował sobie na wiosnę wystartować.
Ale znowu się zrobiło później gdzieś tam te 3-4 stopnie w minusie. No efekt taki, że nie dały rady. Moja, tej się nie mogę doczekać, czyli to jest ta budleja Sun Gold. Inne kuliste kwiatostany. Ma się tak. Także całkiem nieźle wypuszcza nowe pędy. Tak jak wam pokazywałem, ona, jak ją kupowałem, ktoś miał pomysł, żeby dać ją taką jakby wysokopienną, ma miała wyglądać sobie jak coś szczepionego. W tym miejscu już tam to widać, dopiero rozgałęzienie miało sobie pójść. Tu miały być, no to jest dość ciężki kaliber, bo jak przyjdzie kwiatostan, to będzie troszeczkę ciężej. Ja tutaj mam inną wizję. No i faktycznie one się tutaj zaczynają wypuszczać pędy boczne. I widać, że będzie niezły krzaczorek. No i ta muszę przyznać, że nie wygląda tragicznie. Jakiś jeden suchy. Poza tym nie wygląda źle. Wygląda całkiem nawet fajnie. Te dwie, które tutaj mam, to są fioletowa, jedna różowa. Zawsze nie pamiętam, która jest która. Przezimowała bardzo ładnie. Poza tym, że tu jakaś trawka się pojawia. Za wiele pędów tutaj nowych nie widać. Ta się zaczyna faktycznie trochę rozkrzaczać. Ta tutaj. O, patrzcie. Ta zaczyna mieć tutaj sporo fajnych przyrościków, sporo fajnych pędów. No budleje mają niesamowicie wonne kwiatostany. Nie są problemowe w uprawie. Mało, mało co im tutaj. Małe, które szkodniki lubią. Czerwona. To była czerwona. Jeszcze zobaczymy sobie. Red. To była czerwona. Też sobie tutaj wypuszczę z tej gałęzi nowego odrostu żadnego tutaj nigdzie gdzieś tam nie widać. Ale wygląda jak na to, jak wyglądała przy zakupie, całkiem fajnie, bo to były jakieś przecenione sztuki. No mówię, no może się zmarnować. Pamiętajcie o wiosennym nawożeniu, które pewnie już było za wami. Pamiętajcie przycinać na bieżąco kwiatostany w momencie, kiedy przekwitną, tak żeby nam długo i fajnie kwitła. Pozdrawiam, do usłyszenia, cześć!